Proszę księdza, chciałam porozmawiać o przypadku Marcina K., bo rzeczywiście decyzja bezprecedensowa, wydarzenie. Marcin K. w dzieciństwie molestowany przez księdza wycofał cywilny pozew przeciwko diecezji koszalińsko-kołobrzeskiej i zawarł z nią ugodę. Kuria zapłaci mu 150 tysięcy złotych. I dzisiaj Marcin K. tutaj w TOK FM powiedział, teza o jakimkolwiek braku odpowiedzialności Kościoła za swoich podwładnych księży jest nie do podtrzymania. Bo Kościół, nie nazywając tego odszkodowaniem, wykonał gest pokuty chrześcijańskiej, a nie pomocy chrześcijańskiej, jak to mówi przedstawiciele Kościoła. To co to było? Gest pokuty chrześcijańskiej czy pomocy?
Ale rzeczywiście jest znacznie szersza niż te dwa słowa tylko, to po pierwsze. Po drugie, 150 tysięcy to tylko TOK FM podało tę sumę, a potem inne środki społecznego przekazu za państwem. Nie ma żadnej określonej sumy w tej ugodzie i prawnik ze strony kurii o żadnej sumie nie powiedział. Mówił o pomocy panu Marcinowi w terapii.
To znaczy, że Marcin K. nie ma gwarancji wypłacenia konkretnej kwoty, znaczy w pomocy konkretną kwotą?
Nie, sekundkę. Tam ugoda, o ile wiadomo, a wiadomo powszechnie, bo tak powiedział rzecznik, nie rzecznik, tylko ów prawnik, chodzi o pomoc w terapii i pokrycie kosztów. O sumach konkretnych, o ile mi wiadomo, nic nie ma powiedziane, ale zwróćmy uwagę na tę wypowiedź pana Marcina. On podkreśla właśnie tę odpowiedzialność Kościoła za to, co się w nim dzieje, za to, co stało się, bo to, że pan Marcin jest w fatalnej dzisiaj kondycji psychicznej, to doskonale widać i temu człowiekowi trzeba pomóc. I również te wytyczne, które weszły w życie w polskim Kościele, one też mówią o tym, że wspólnota Kościoła winna pomóc temu człowiekowi skrzywdzonemu. I to się właśnie dzieje na naszych oczach. Chcę podkreślić, Kościół katolicki w Polsce, jeśli chodzi o nasz kraj, jest jedyną instytucją, która w ogóle takie wytyczne ma. Wypadałoby, żeby inne instytucje naśladowały tę sytuację i tego typu instrukcje opracowały. To naprawdę jest ważne.